Cześć strzelce, moje kochane. Dziękuję, że tutaj jesteście. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy tygodniówkę, czytanie tygodniowe na przyszły tydzień od 12 do 18 września 2022 roku. Talia główna jest przetasowana, już na Was czeka. Właśnie teraz tasuję talię dopowiadającą. Zobaczymy, czy będziemy musieli ją użyć. I jak zwykle patrzymy na energię główną, która powinna rezonować. Moja interpretacja niekoniecznie, <laughs> ale karta powinna. Do tego zobaczymy, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości wpływa na przyszłość. Przepraszam, na teraźniejszość, na przyszły tydzień. Co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość. Co tam w związkach wszelakich, jaka jest niespodzianka, praca, finanse, wynik bądź rada. Także strzelczyki kochane, zobaczymy, co tam u Was. Przetasowana. Poproszę o energię główną dla strzelca na przyszły tydzień od 12 do 18 września. Od 12 do 18 września 2022. Poproszę o energię główną dla strzelca. Wow. Och, proszę. Och, strzelce kochane moje. Super energia. 6 kielichów jest to, słuchajcie, energia takiego zadowolenia, takiego, słuchajcie, też szczęścia rodzinnego. Jest to energia, słuchajcie, też pracy z domu, także strzelce pewnie pracujecie z domu. Także cokolwiek się będzie działo w przyszłym tygodniu, słuchajcie, strzelce, będzie się to działo wokół spraw rodzinnych. 6 kielichów to, słuchajcie, też jest karta karmy, <laughs> wiecie? Także może coś przyjść do Was takiego karmicznego, nie macie na tym wpływu w przyszłym tygodniu. Podejrzewam, że może to być jakaś osoba z przeszłości, może to być osoba z waszych rodzinnych stron, jakaś koleżanka, kolega, którego dawno nie widzieliście i nagle, o, cześć Aga, dawno Cię nie widziałam. Może to tak być w przyszłym tygodniu. Generalnie jest to, słuchajcie, energia taka, że nic się za dużo nie dzieje, jakoś się nie rozwijamy, nie idziemy w żadnym kierunku, ale nie jest to złe, jest to dobre, jest to dobra energia. Ostrzeżenie tu jest takie, żeby po prostu nie siedzieć tutaj za długo w tej energii takiego właśnie, to jest taka energia, słuchajcie, sentymentalizmu, żeby tak właśnie nie siedzieć, nie rozczulać się, słuchajcie, nad tą przeszłością, nad tym, co tam było kiedyś w tej przeszłości. To jest taka, słuchajcie, też energia rozpamiętywania, ale takiego dobrego, takiego rozpamiętywania dobrych rzeczy. Trzeba pamiętać przy tej energii, żeby być tu i teraz, a nie w przeszłości. Ale to jest super energia. Jeśli mówimy o czytaniu na jeden tydzień, jest to super energia strzelczyki, także jest dobrze, jest dobrze. Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może wpływać na ten tydzień, na strzelczyka.
No, słuchajcie, kochane strzelczyki, jakaś tam zmiana, do której doszło w przeszłości, jeszcze w was siedzi, jeszcze ma na was jakiś tam wpływ. Także słuchajcie, nie rozpamiętujcie, bo to tak właśnie wygląda, jakbyście rozpamiętywali coś tam z przeszłości, się coś nie udało, ktoś coś może powiedział, może coś tam doszło do jakiejś scysji i wy siedzicie, rozpamiętujecie to. Słuchajcie, nie róbcie tego, dobra? Jakieś może złamane serce, doszło do złamanego serca, bądź, słuchajcie, mieliście operację na sercu, bądź ktoś z waszej rodziny miał operację i teraz, słuchajcie, dochodzi do siebie w gronie rodzinnym. Tak też może być. Co tam jest u strzelca w głowie? Kapłanka. Strzelec nie może działać, jest tak jakby w zawieszeniu i to jest w waszej głowie. Czujecie, że chcecie gdzieś ruszyć, chcecie, żeby sprawy poszły do przodu, chcecie iść, wypłynąć na tak zwane bezpieczne wody. Niestety coś tam was tam jakby tak blokuje. Ale słuchajcie, ta kapłanka tu nam się pojawiła i ona mówi o tym, żeby, o tym takim niedziałaniu, że nie działamy, że musimy się zdać na naszą własną intuicję i ta intuicja, słuchajcie, podpowie nam najlepszą drogę, kierunek, w którym musimy zmierzać. W kierunku którego musimy zmierzać. Coś tu chcę powiedzieć, ale za bardzo nie wiem co. Strzelce kochane, w waszej głowie jest potrzeba spokoju, potrzeba wypłynięcia na, jak już wspomniałam, te spokojne drogi. Może się też przygotowujecie do podróży, także to jest w waszej głowie. Bądź sprawdzacie jakieś detale, jakiś tam umów, jakieś, słuchajcie, jakieś dokumenty sprawdzacie i macie w waszych głowach właśnie to żeby nic wam nie umknęło. Nie, słuchajcie, okej energia, okej energia. Dobra, co przyniesie najbliższa przyszłość? I tutaj jakieś porozumienie. Słuchajcie, kochane strzelczyki, najbliższa przyszłość przyniesie wam jakąś wiadomość od osoby, która jest na stanowisku, od osoby, która decyduje. Decyzje tej osoby są zawsze racjonalne, chłodne, logiczne. Także jeżeli zostaniecie od czegoś odcięci, nie było tak, ta decyzja nie była łatwa, prawda? Bądź wy możecie kogoś lub coś od siebie odcinać w najbliższej przyszłości. Także jeżeli doszło, słuchajcie, jakiegoś złamanego serca, wy będziecie podejmować decyzję w związku z, nie wiem, odejściem, może zmianą planów, po prostu chcecie spokoju i to nadejdzie. Decyzja nadejdzie. Będziecie jak ta królowa miecz. Poproszę trzy karty dla strzelca, żeby dopowiedzieć, słuchajcie, tą królową mieczy. O co tutaj chodzi?
Ładnie. Strzelec, strzelec. No. Słuchajcie, kochane strzelczyki, przepraszam, poruszyłam kamerkę. Tutaj doszło do strzelce. W najbliższej przyszłości będzie działo się dobrze. <laughs> Przyjdzie wiadomość, dużo się będzie działo, będzie dużo rozmów, dużo komunikacji. Będzie ta komunikacja, rozmowy będą związane, słuchajcie, z waszym szczęściem rodzinnym, czyli tutaj mam połączenie z energią główną. Do tego wynik tego będzie taki, że będziecie zadowoleni. Także myślę, że przyjdzie strzelce do was wiadomość w przyszłym tygodniu, która spowoduje zmiany w waszym życiu rodzinnym. Ale te zmiany będą na lepsze. Może to być tak, że nie wiem, będziecie się hajtać, albo ktoś się będzie hajtał. Może będzie tak, że jakaś ciąża wyjdzie i to będzie na dobre, to będzie na lepsze. Jakaś, słuchajcie, idzie jakaś... idzie... Nie jest to rzecz nowa. Nie jest to nowa rzecz. Nie idzie, nie, to nie będzie jakaś, słuchajcie, niespodzianka, ani jakaś rzecz, coś takiego nowego. To po prostu jest, przyjdzie coś, co... Może przyjdzie ten awans rzeczywiście, może też będzie awans. Ja zawsze tak mówię, że może będzie awans. Ale jeżeli czekacie strzelce na awans, no to dostaniecie ten awans. <laughs> Co? Jeśli czekacie na coś dodatkowego, co ma przyjść w waszą przestrzeń rodzinną, przyjdzie to. Nie wiem, o co tutaj chodzi, kochane strzelce. Wy już musicie wiedzieć, co? Nie wiem, do kogo to ja czytam. Dobra, co tam w związkach? I słońce. W związkach super, słuchajcie, albo poznacie, to jesteście wy, albo poznacie innego lwa, albo kogoś innego strzelca, innego może jakiegoś barana, kogoś z trygonu ognia, ale generalnie strzelczyki, możecie też poznać kogoś, kto będzie szefem wszystkich szefów, może jakimś aktorem, artystą, osobą, która tak lubi, słuchajcie, błyszczeć, osoba, która ma charyzmę. I tą osobę poznacie lub będziecie mieć do czynienia z tą osobą i może rzeczywiście może to być wasz szef, słuchajcie, wszystkich szefów, będziecie mieli rozmowę z tym szefem i on da wam dobrą wiadomość na temat, kurde, awansu, powiedzmy, co? Lub jakiejś dodatkowej kasy, lub na temat jakiejś, słuchajcie, dokształcenia się, może jakiś, wyślę was może ten szef na kurs jakiś, żebyście się dokształcili.
Tak, tak, tak. Nie, super energia na związki wszelakie, czy to związki osobiste, czy w pracy, super, król buław. Jeśli to jesteście wy, to wy działacie w tej energii buław. Ale i to jest właśnie możliwe, że to jesteście wy, czyli działacie z ogniem, z werwą. Uwaga czasami tam, prawda, na jakieś tam, na wybuchy, słuchajcie, temperamentu. Ale nie, wygląda, że będzie ok w związkach też w przyszłym tygodniu na pewno. Niespodzianka. Słuchajcie, niespodzianka może rzeczywiście będzie taka, że wyślą was na jakiś tam trening, a wy będziecie uważali, że po co wam ten trening, po co wam tam dodatkowy kurs, po co wam coś tam dodatkowe, jakieś tam, słuchajcie, zajęcia. Dla was to będzie strata czasu. Druga sprawa, możemy mieć do czynienia z jakimś oszustem, także uwaga, ale dla mnie to 7 mieczy to jest głównie tutaj chodzi o nas samych, o to, że my będziemy tracili czas na rozmyślanie, na jakieś tam tematy, które generalnie nie mają pokrycia w rzeczywistości. Będziemy, słuchajcie, zastanawiać się, a może ten tutaj ktoś chce być dla mnie, wobec mnie nieuczciwy, a może ta osoba, a może tamta. I tak naprawdę to będzie wszystko na marne, bo okaże się, że nie ma się czego obawiać, nie było się czego obawiać. 7 mieczy, jest to energia stracona i jest to energia oszusta. Też możemy my być w tej, słuchajcie, energii. Może my zostaniemy zmuszeni do tego, żeby stać się takim oszustem i kogoś tam oszukać, powiedzmy, żeby uratować swoją skórę. Kto wie, to jest, słuchajcie, niespodzianka. To przychodzi do nas jako niespodzianka. 7 mieczy. Od cesarza jakiegoś, słuchajcie. Zerknijmy na tą niespodziankę. Jestem ciekawa, <laughs> strzelce. Kto będzie nam marnował energię? Zabierał energię. Poproszę 3 karty. Świat, świat, internet może. 7 pentakli. 3 pentakle i znowu mamy cesarza. Tak, słuchajcie, decyzja może być jakaś z instytucji, przyjdzie ze świata, która każe nam czekać jeszcze i dla nas to będzie, słuchajcie, strata energii. Ale coś przyjdzie, z czego nie będziemy za bardzo zadowoleni i coś, co nas zahamuje, słuchajcie. Zahamuje jakieś nasze, słuchajcie, dążenia do budowania czegoś tam, dążenia do budowania czegoś tam. Nie wiem, mamy jakiś projekt, plan i niestety nie będziemy mogli ruszyć w tym tygodniu. Co tam w pracy, w finansach u Strzelczyka? No, I as buław. Słuchajcie, kochane strzelce, będziecie mieli dużo energii w przyszłym tygodniu w pracy, żeby coś zrobić, prawda? Aczkolwiek będzie się tyle rzeczy działo, będzie tyle rzeczy, że nie będziecie wiedzieli, za co się zabrać. Ale energię będziecie mieli. <laughs> Myślę, że będziecie zaglądali i do tego kielicha, i do tamtego, i owego, także będziecie robili 10 różnych rzeczy w jednym czasie. I będziecie, słuchajcie, ale będziecie okej się z tym czuli. Będziecie się okej z tym czuli. Super, praca jest dużo. Może też tak być, słuchajcie, lwy, nie lwy, przepraszam, strzelce, że szukacie pracy i nie wiecie, gdzie wysłać to CV, co? Że musicie się zdecydować gdzieś na coś i ciężko wam będzie się zdecydować. Dobra, jaki jest wynik bądź rada dla mojego strzelca na przyszły tydzień? No. Słuchajcie, strzelce, bądźcie uczciwi. Bądźcie wy uczciwi w jakichś tam waszych zagraniach, czy chodzi tutaj o rzeczy osobiste, czy w pracy. Druga sprawa jest taka, uwaga na myśli, które będą zabierały wam energię i czas, na takie negatywne myśli. Dobra. I trzecia sprawa jest taka, generalnie uwaga na oszusta, na kogoś, kto będzie chciał zabrać nam czas, energię, kto będzie chciał zmarnować nasz czas. Także uwaga na tą osobę. Nie spędzać za dużo czasu, słuchajcie, z jakimiś osobami, które wiemy, że nam nie służą. Co? Zgadza się? Myślę, że tak. Dzięki serdeczne, strzelce. Wszystkiego dobrego w przyszłym tygodniu i do usłyszenia. Pa, pa!